Cześć, witam serdecznie widzów kanału GMP Garaż Moja Pasja. Przyszła zima i jest to bardzo dobry czas, aby pomyśleć o przeglądzie i naprawie kosiarki. Ponieważ ja tą kosiarkę używam już kilka lat, no to okazało się, że wymaga ona dość poważnego remontu, dlatego rozebrałem ją praktycznie do zera. Tutaj widzicie jej główny korpus, który został już pomalowany, ale okazało się, że od spodu korozja zostawiła dosyć duży ślad po sobie. No i trzeba było interweniować, żeby nie dopuścić do całkowitego zniszczenia ścianek tej obudowy. Od spodu wygląda to w ten sposób. I tutaj szczególnie na bokach, właśnie w tych miejscach były już naprawdę głębokie wżery. A i trzeba było, tak jak mówię, interweniować. Wyczyściłem to szlifierką kątową, trochę papierem ściernym, trochę takim kamieniem do szlifowania. To, co pozostało, bo oczywiście w te niektóre wżery to nie ma opcji, żeby to wydrzeć, bo by trzeba było połowę blachy zedrzeć. Pomalowałem to R-stopem, później dwa razy epoksyd i dwa razy autorenolak na wierzch. I jeśli chodzi o zabezpieczenie, no to myślę, że warstwa jest już taka, że na lata wystarczy. Natomiast ona by wystarczyła, gdyby nie fakt, że nóż co chwilę uderzy to w jakiś kret, to w jakiś kamień. I tu jest taka obróbka ścierna tych boków, że praktycznie po jednym, po dwóch koszeniach to i tak tej farby już by nie było. Dlatego postanowiłem zrobić coś, co zabezpieczy mi tą kosiarkę do końca jej dni. Tu mam przygotowany taki pierścień, właściwie półpierścień wykonany ze stali nawet kwasoodpornej, więcej jak stal nierdzewna. Tak to wygląda, prawda? Tu już jedną stronę już odpowiednio wyprofilowałem i ona będzie wchodzić właśnie tutaj w tą obudowę. W ten sposób.
O, trzeba będzie ją poprzykręcać. Na razie tylko tak. O, i będzie zabezpieczać tutaj te ścianki boczne przed właśnie uderzeniami piachu, kamieni i dzięki temu to już o korozji będzie można zapomnieć. Tutaj planuję w tym miejscu na połączeniu tej blachy właśnie z górną częścią obudowy jeszcze użyć włókna szklanego i żywicy poliesterowej, żeby to wszystko wykończyć na gładko, elegancko. No i wtedy już, tak jak mówię, będzie kosiarka z gwarancją dożywotnią, jeśli chodzi o korozję. Co do reszty mechanizmów, to oczywiście też zawsze można coś naprawić. Jeżeli coś padnie w silniku, to dokupić element, wymienić i praktycznie taka kosiarka może służyć do nieokreślonego czasu. Mam już zrobione zabezpieczenie antykorozyjne i antyerozyjne obudowy kosiarki. Zrobione jest to w ten sposób, że dookoła obudowy dana jest listwa ze stali kwasoodpornej. Wchodzi aż tu. A dodatkowo zrobiłem takie zabezpieczenie z żywicy poliesterowej i z taką matą z włókna szklanego. Czy jestem przekonany, że jest to włókno z tworzywa sztucznego, ale mówi się na to zwykle włókno szklane. I tutaj właśnie dookoła, tak jak widzicie, jest to zrobione w ten sposób. Myślę, że takie zabezpieczenie to już jest dożywotnia gwarancja dla tej kosiarki. Tutaj wewnątrz też nawet widać, ona jest nawet tutaj, gdzie nie ma tego włókna, właśnie tak jak tutaj w tym przypadku, tutaj nie ma włókna szklanego, ale jest sama żywica poliesterowa. Jeszcze taka warstwa pomalowana po prostu pędzelkiem. A myślę, że to naprawdę skutecznie zabezpieczy już teraz tą kosiarkę przed korozją.
Kolejna rzecz, jaką zrobiłem w tej kosiarce, to jest takie ulepszenie napędu. Otóż tu była taka sytuacja, że obudowa tego łożyska jest zainstalowana w tym płaskowniku i tak jak widać, no płaskownik ma grubości około 6 mm, czyli jest to dosyć wąsko jak na instalację obudowy łożyska. Ona od tej strony, ta obudowa zapięta jest takim segierem specjalnym. Natomiast tak jak widzicie, to jest zainstalowane tak jak było zainstalowane fabrycznie. Tutaj jest znaczący luz pomiędzy tym segierem, który jest w tym miejscu, a tą podkładką. Luz pewnie jest dlatego, że obie obudowy łożysk są identyczne z prawej i z lewej strony. Natomiast po prawej stronie jest dźwignia do zmiany wysokości koszenia. No i dźwignia ma grubości około 1,5 mm i właśnie wypełnia dokładnie ten luz, który jest po lewej stronie, i po prawej stronie tego luzu nie było i też nie było takiego zużycia, dlatego że obudowa tego łożyska była tutaj właśnie trzymana dosyć ściśle przez ten segier. I teraz wrócimy jeszcze do strony lewej. Pokażę Wam właśnie, jakie zużycie nastąpiło tutaj na tej półośce, można powiedzieć. Mam suwmiarkę, proszę bardzo, jest wyzerowana 0,0 i mierzymy w tym miejscu. Półośka ma, tak jak widać, 10,17, natomiast w tym miejscu 12,53, prawda? Czyli ponad 2 mm już ta półośka została tutaj zużyta, dlatego że to łożysko się przekrzywiało. W tej chwili ja to obudowę łożyska przyspawałem w dwóch miejscach, tutaj i jeszcze w tym miejscu tutaj, też jest widać. I on już będzie sztywne. Oczywiście przy spawaniu łożysko było wyjęte i włożone dopiero w momencie, kiedy wszystko ostygło, kiedy można było go włożyć. Z włożeniem nie ma żadnego problemu, dlatego że po tej stronie to łożysko jest nadal wyjmowane, czyli można cały ten mechanizm, powiedzmy różnicowy, który jest w tym miejscu, cały ten napęd włożyć najpierw w tą część Tutaj jest oczywiście wtedy tylko otwór, bo nie ma tego łożyska zainstalowanego. Włożyć w to łożysko, następnie zainstalować tą obudowę. Tą obudowę też tutaj zmieniłem w stosunku do rozwiązania fabrycznego, dlatego że tak jak widzicie, tutaj do tej obudowy dospawałem taki kawałek płaskownika, to co widać w tej chwili, i obudowa jest przykręcona dodatkowo właśnie takim wkrętem ampulowym. To też gwarantuje, że będzie ona sztywna. Mimo że z tej strony, tak jak mówiłem wcześniej, to zużycie się nie pojawiło, dlatego że jest dodatkowo tutaj właśnie ta dźwignia w tym miejscu, która powodowała, że ten segier trzymał dosyć ścisło tą obudowę. Tym niemniej, żeby już mieć gwarancję, tak jak powiedziałem wcześniej, dożywotnią, no to zrobiłem dodatkowo jeszcze właśnie ten kawałek płaskownika przykręcany śrubą. Także w tej chwili mam wszystko już gotowe do instalacji. Natomiast jeszcze jest jedna modyfikacja, którą zrobiłem. Ta modyfikacja z kolei dotyczy noża kosiarki. Otóż ten nóż był też już nieco zużyty, dlatego że tutaj to powiedzmy takie pióro, które powoduje odrzut trawy i wyrzucanie do zbiornika, było po prostu zużyte i ta kosiarka praktycznie już przestała mi wrzucać do kosza. W momencie, kiedy kosiłem, przycinałem trawę o powiedzmy 3-4 cm, no to jeszcze ono było w stanie tą trawę do kosza wrzucić, natomiast kiedy trawa była większa, to momentalnie to wszystko się zapychało i trawa nie chciała wpadać do kosza, tylko się mieliła gdzieś tam właśnie na tej przestrzeni. Tutaj w tej gardzieli obudowy po prostu się ona blokowała, nie chciała dalej wpadać do kosza. Natomiast zrobienie tych dodatkowych takich wyrzutników spowodowało, że kilkukrotnie poprawiło się właśnie wyrzucanie trawy do kosza. One są tutaj przyspawane. No i tu powiedziałbym tak, każdy, jak ktoś będzie chciał coś takiego robić, to na własną odpowiedzialność, bo jest to stal o zawartości węgla na pewno ponad 0,5%.
I cóż, no jest to stal niespawalna, krótko mówiąc. Także ten spaw, jeśli chodzi o wytrzymałość, to nie ma jakiejś dużej wytrzymałości, natomiast no, u mnie się to sprawdza, chodzi to i nie ma żadnego problemu. Tym niemniej, tak jak mówię, no, ze spawaniem tego typu stali trzeba być ostrożnym i na pewno, jeżeli miał być nóż wyspawany gdzieś tam, powiedzmy, w tych okolicach mocowania, gdzie jest większy moment, no to zdecydowanie odradzam taką naprawę, bo to już po prostu staje się niebezpieczne. Natomiast uważam, że w tym miejscu można pozwolić sobie jeszcze na coś takiego. No w tej chwili te wyrzutniki sprawdzają się doskonale i kosz jest załadowany naprawdę pod sam wierzch, nie ma żadnego problemu. Tak jak jesteśmy jeszcze właśnie przy zmianie geometrii noża tnącego, to trzeba powiedzieć też jednoznacznie, że praktycznie po każdym ostrzeniu taki nóż powinien być wyważony. No oczywiście można to robić, nawet powinno pewnie się robić na specjalnie dedykowanej do tego typu maszynie, ale też można zrobić to znacznie prościej. Oczywiście nie jest to wyważenie doskonałe, tym niemniej te obroty noża tutaj też nie są jakoś szczególnie duże, także ja uważam, że jest to wystarczająco dobry sposób na to, aby taki nóż wyważyć i aby kosiarka pracowała płynnie, bez większych drgań. Jak to zrobić, to już pokazuję. Ja to robię za pomocą zwykłego imadła i na przykład wkrętaka, który jest zamocowany w imadle w ten sposób, prawda? Mamy wkrętak. Teraz na nożu musi być zaznaczony środek geometryczny tego noża, czyli miejsce, w którym przechodzi jakby oś symetrii tego noża i w moim przypadku to jest tu nawet widać, ja sobie zrobiłem takie znaki. No należy zrobić właśnie suwmiarką, zmierzyć na przykład tą odległość pomiędzy tymi dwoma otworami, które jakby ustalają nóż w kosiarce. Wziąć połowę, zrobić sobie takie znaki i tymi znakami kładziemy nóż na właśnie wkrętak, na coś okrągłego generalnie. I on położony właśnie w tym miejscu środka geometrycznego powinien leżeć i nie powinien nam spadać. Teraz właśnie będziecie widzieć. Gdyby ten nóż był nie, no niestety poleciał, ale trwało to chwilę, prawda? To jest tak, że nie da się go tak idealnie położyć, bo to nawet bardzo mała nierówność powoduje, że ten nóż się przechyla. Ale ważne jest to, no może ustawię go tak, żeby on zechciał wstać. No może teraz? Nie. <laughs> Jeszcze raz. Bardzo też precyzyjne rozwiązanie. O, przez chwilę być może ustoi, a może nawet na stałe. I teraz widzicie, że ten nóż na pewno jest wyważony, dlatego że widać, że on się utrzymuje właśnie na środku geometrii. Ja miałem w swojej karierze taki przypadek, gdzie to przesunięcie tutaj pomiędzy osią symetrii tego noża, taką osią geometryczną, a ciężarem, a rozłożeniem jakby masy tego noża względem symetrii było przesunięte prawie o pół centymetra. No, ta kosiarka po zapaleniu to praktycznie nie dawała się już w rękach utrzymać. No i ten człowiek, który ją obsługiwał, przyszedł i powiedział, że no nie jest w stanie nią kosić, trzeba coś z tym zrobić. Oczywiście no to jest całkiem proste, bo trzeba z odpowiedniej strony noża albo ująć masy, albo dołożyć. Zdecydowanie łatwiej jest ująć, trzeba podszlifować tutaj w tym miejscu tej krawędzi, tak żeby zmniejszyć masę tego noża. Najlepiej robić to maksymalnie daleko od osi obrotu, wtedy po prostu mniejsza masa powoduje, że mamy lepszy efekt. Także też to jest bardzo ważny element przy ostrzeniu noża i przy instalacji takiego noża do kosiarki. A teraz pozostało mi tylko poskładać te elementy i pokażę, jak to wygląda już po instalacji. No i jest efekt końcowy. Widzicie właśnie kosiarkę już po remoncie. To, na co chciałem zwrócić uwagę jeszcze, to taka dodatkowa przesłona, która jest tutaj w tej komorze, w której pracuje nóż. Jest dany dodatkowy taki z blachy, też nierdzewnej element, który to będzie dokładnie widać.
Jakby oddziela nóż od tej komory, którą wypada ścięta trawa, i dzięki temu powietrze zdecydowanie lepiej trafia do kosza i kosiarka lepiej wyrzuca trawę, dlatego że ten odrzutnik, który tutaj widzicie, no on jakby zabiera ze sobą powietrze, a w momencie, kiedy dochodzi do blachy, no to to powietrze oczywiście zbija się o tą przegrodę i wtedy leci tam gdzieś do kosza. Także też została poprawiona efektywność wyrzutu tej kosiarki. Tą przesłonę już zrobiłem wcześniej, także przed naprawą ona już była i wiem, że po prostu działa skutecznie. I to tyle z naprawy kosiarki.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.